Grając w te strzelanki wyrośniesz na mordercę.
Tia, a oglądając pogodę dziadzia, zostaniesz pogodynką. <laughs> Cześć misiaczki. W jednym z TikToków obalałem mit, jakoby gry wywoływały agresję u młodzieży. Jednak tym razem zajmę się mitem, w którym to niby gry sprawiają, że wyrastamy na morderców. Sam gram w gry już z ponad dwadzieścia lat, a w samych strzelankach mam przełupane dziesiątki tysięcy godzin. I jakimś dziwnym trafem ani razu nie przeklnąłem na TikToku, a jedyną rzeczą, jaką zabijam, to zakichane komary. Zespół doktora Davida Zendle przeprowadził wnikliwe badania na trzech tysiącach ochotników, graczy grających w mega brutalne gry, czy wystąpił u nich tak zwany priming, czyli w skrócie skłonność do wykonywania czynności zaobserwowanych wielokrotnie. Oczywiście efekt badania był negatywny, gry nie miały najmniejszego wpływu na rozwój primingu, więc jeżeli jeszcze raz usłyszycie, że gry wywołują agresję, to zapytajcie się rozmówcy, a filmy lub książki? Ha? Z tego co wiem, to większość kobietek lubi czytać kryminały, więc chłopaki uważajcie. <laughs> Na koniec dzięki wielkiej Kamedelon, Makłowicz, Siemandero, Anonimowy Chłopak, Kiniu, Kubaromix, Pikstryk, Krystink, Rafalak, Maciuś, Danonek i <laughs> Wiktor za wsparcie mojego kanału. Serduszko misiaczki, wielkie dzięki. Miłego dzionka. Cześć.